O, proszę zaobserwować. MTZ wygląda tak. Staliniec, kurwa. No, jak zwykle, kurwa, jakaś musi być awaria, nie? Bo inaczej to być nie mogło. Niby fajnie, bo zrobiliśmy skrzynię pośrednią na jesień. No, a na wiosnę robimy silniczek. O, tak wygląda. Na razie wczoraj rozkręciłem go, żeby zobaczyć, co jest. A czemu? Bo przecież przedmuch był z uszczelki pod głowicą na drugim, no tutaj o, szedł i jakoś szedł w kanał wodny i <laughs> no kopcił przez chłodnicę, nie? No i wywalało płyn. No i tak to wyglądało. Muszę dzisiaj ogarnąć, wyczyścić to wszystko. Głowicę muszę wyczyścić, zawieźć do planowania. Niech tam zobaczą. Jak trzeba, niech wymienią zawory, gniazda zaworowe, tuleje, czy jak to tam. No, ogólnie zrobić to jak miało, żeby miało to ręce i nogi. No, ale to nie zostanie na wszystkim. Tutaj słabo będzie widać, ale mamy o w tym miejscu jest sznit na tulei. No, jak się doczyści, to będzie to lepiej widać. No i bierze trochę olej, nie? No tak z pół litra na dzień trzeba było dolewać, to pójdą od razu zestawy naprawcze z TS-a pod turbo, nie? I zostanie założone mu turbo. No i będzie elegancko. Będzie chodził raczej na pewno. No na pewno, no na pewno tam MTZ to jest, kurwa, to nie to, że tam jakiś ten, wiecie, szrot, nie? No i tak o. No szrot, ty, bo to budżetowy ciągnik jest na małe gospodarstwa i na biedne gospodarstwa, hehe. Wiadomo, każdy by chciał tam, kurwa, nie wiadomo czego. Siedzieć sobie na wyjebaniu cichutko, nie? No ale niestety, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No, myślę, że w ciągu Kurwa, myślę, że w ciągu dnia, żebym miał wszystkie części głowicy odebraną, bym go tam poskładał bez problemu. No, muszę jeszcze olej spuścić, tuleje powyciągać dzisiaj. No ogólnie przyszykować wszystko, głowicę zawieźć. No tu jeszcze <laughs> od remontu skrzyni tak na wszystko, kurde, czas jest, że <laughs> podłoga do końca nie została skręcona, ale kurde, skrzynia elegancko. No i mam tutaj tą wersję skrzyni z hamulcem w pośredniej, nie? Z hamulcem skrzyni i powiem, że wymieniłem to całość i mam teraz taki patent na zmienianie biegów, że dociskam sprzęgło prawie pod koniec, wyrzucam bieg, dociskam do końca, wrzucam bieg i nie mam żadnych zgrzytów, jest elegancko. No, w międzyczasie przed MTZ-em zrobiliśmy silnik w 60, bo nie mieliśmy ciśnienia oleju. No to nie wiem, jakoś 2 tygodnie został, no 2-3 tygodnie temu został skończony. 60 zrobiona. Mamy fajnie, elegancko ciśnienie oleju. W tamtym roku zrobiliśmy górę, w tym roku zrobiliśmy dół. No, jak 2 lata nie pojeździ, to złomowisko, hehe jakieś. Władka, ogólnie Władka to już dawno mamy skończonego. Tylko nie było czasu nagrać nawet nic na ten temat. No, niby, ja nie wiem, ten czas to masakra jest. Niby człowiek ten coś robi, robi. O, jak robiłem 60, takiego patenta zrobiłem, żeby belę Władek wciągał do chlewa. No, sprawdza się, tylko jeszcze trochę muszę przerobić go. Muszę odsunąć tu dół od ramion, bo za blisko jest, nie? I no tu był łącznik, ale jak zwykle przewód starych, przewód pęk, no norma. Nowe błotniki, nie kupujcie nowych końcówek błotników, to szajs jest, kurwa, bruczka, ścianka cieniutka. Trzeba to takie rzeczy robić samemu, ale wiecie, będzie szybciej, nie? No już Władek, brat go trochę zapieprzył w błocie, w syfie, we wszystkim. Tapicerki już też pięknie wyglądają. W środku burdel, ale i tak jest zajebiście, nie? No, mamy błotniki otapicerowane, nową deskę zrobioną przeze mnie, całą. Głośniczki, dwa wstawione i dwa syczki, wszystko w tapicerce, tu boki. Muszę jeszcze pomalować podwyższenie, bo to tam miałem że jakieś tam szpreje, nie? To tam końcówki psiknąłem, no odpierdol, bo trochę się zdenerwowałem, bo Temu, że pomalowałem to na biało, miało być białe. Farba schła mi tydzień czasu w ciepłym oczywiście i nie wyschła. Wkurwiłem się, wziąłem to wszystko, zdarłem całą farbę, pomalowałem tak, żeby ruda nie chrupała i no i jest okej, no. <laughs> Jeszcze brakuje drzwi, drzwi są u wujka. Wujek tam je musi trochę podspawać, poprostować, bo no nie ma mojego blacharza już niestety. No, żeby był ojciec, to tam by zrobił to bez problemu. No szybkę trzeba jeszcze dokupić, to ustawić, no i to pomalować górę na biało. <coughs> No, przewód jeszcze muszę skrócić od tego, od powrotu, no te poprzypinać, no ale to tak wszystko muszę, muszę i no i tak powoli leci. No Władek ma ten 8 obciążników, nie? Robi robotę. Przodu nawet nie podnosi milimetr, kurwa, z belą z tyłu. Zamiast lamp oryginalnych, bo to ścierwo, nienawidzę tych lamp. To gówno jakie jest, to zostały mu założone LEDy. Jeszcze podciągnięta masa od razu też pod rozrusznik. Bo te ruskie, kurwa, to jak trochę mrozu, to ciężko mają zapalić. Chociaż nie powiem, jak był odpalany codziennie, żeby belę wciągał, to chodził i nic tam się nie działo. No siłownik jeszcze cieknie, ale to musi, nie wszystko naraz. <laughs> Przewody od rozdzielacza też jeszcze nie przykręcone, ale to wiadomo, pewnie tak będzie jeździć, a jeździć aż odpadną, kurwa. No, rozdzielacz mamy trzysekcyjny. Elegancko, nie? To wszystko wygląda, no. Kosztowało mnie to trochę <laughs> czasu, nie? Zabawy. Ale kurde, jestem zadowolony, nie? No, cała instalacja została zrobiona na przekaźnikach. Hebel, nie? Z tej strony.